Shimano. Shimano. Shimano, Shimano, witam na live'ie, live'iku, mordeczko.
Shimano kur... Mam cię zasubowanego, bo mi powiadomienie przyszło.
Aluju, to fajnie.
Napiszę ci coś na czacie.
Ty tylko ja sobie YouTube'a. Kappa, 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 kappa.
Ale opóźnienie jest jakieś trzy pięć sekund.
No to i tak nie jest duże.
Albo sześć nawet. No, ale jest zawsze coś.
Nie, to, to po, po, przy, przy, przy twoim zasięgu routera to Pascal, twoje opóźnienie będzie duże.
U mnie jest dwie sekundy opóźnienia, Kicu.
Ja mam też dwie sekundy, tylko po prostu tobie się coś nie, doła- nie doładowało.
Nie wiem, możliwe. Dam ci łapkę.
Ja mam zaraz od razu, ja mam dwie sekundy opóźnienia.
Dałem ci łapkę.
Nawet nie.
Dałem ci łapkę.
Czekaj, wyślę Arkowi. Czekaj, wyślę Arkowi. Czemu kilka kart? What the fuck, man?
Donate'a ci wyślę.
Ej, w sumie możesz. Bo, bo ja nie wiem, czy mi ten garnek gówniany działa. Bo ja nie wiem, czy mi ten garnek gówniany działa.
Da się jeden grosz wysłać?
Nie, od złotówki można. Nie.
A to nie, no akurat mam e, chyba siedemdziesiąt groszy. Muszę coś przelać. Euro. Blik.
Elo Zeczu. Elo Zeczu. Ej, Zeczek, możesz mi sprawdzić ten tip and donation złotówkę mi wyślij i ten... Czy ten gówniany garnuch ten będzie chodził. Dobra, spoko. Siema. Shimano. Łokieć z rana jak śmietana. Łokieć pięta, pojedź busem, twoja stara jest świrusem. Ło.
Nie mam kasy, mam pięć groszy, zeczek.
Sie... Sie... Shima Mruczek. Oło. Ale Pascal nawet spoko wygląda chyba ten overlay. Nie jest zły.
No jest spoko.
Się taki trochę cybernetyczny <laughs> jest, bym rzekł.
Mm.
Nie, nie dało się Zeczek.
Nie, nie dało się.
A i tak chcę z lewej strony jeszcze zrobić czat.
A i tak chcę z lewej strony jeszcze zrobić czat.
Arek, to ty już zrobiłeś tego?
Arek, to ty już zrobiłeś tego?
No kurde. Cały czas mi przełącza tą gałkę.
Kurde. Przepraszam, no.
Zegzeg w ogóle będę kupował tą samą budowę co ty masz, więc...
W ogóle będę kupował tą samą budowę co ty masz, więc.
Wiem, czemu jest przegłos, bo jest włączony live w tle. Sorry man, it's my mistake. W ogóle czemu teraz się włączy? O, spoko. Ale się zepsuł ten overlay, bo się rozjechał. Super! Zaje...
Ej, dobra, idę oglądać Netflixa.
Zajebisty. Zaczek, mogę w sumie iść... Ej, o której my kończymy szkołę jutro?
czternasta trzydzieści.
To mogę iść tak od piętnastej do siedemnastej. Dwie godziny. Na rower mogę iść w sumie.
Gdzie?
No co? Ale co?
Gdzie na rower?
Nie wiem, po prostu sobie pojeździć. A w sobotę w sumie mogę z wami iść od, od ósmej nawet.
No dobra.
Dobra, elo, czaty.